Panu ten y, fotografa?
Super. Tak, tak.
No, mam tutaj jeszcze jakby od kolegi numer do pana. Y, jest pan wol- jest pan wolny?
Mhm.
Jakby ma pan terminy wolne?
Wie pan co, a w jakim terminie by pan był zainteresowany?
Dzisiaj?
Dzisiaj. O kurczę.
Tak, dzisiaj. Dzisiaj, dzisiaj, no.
A, a gdzie dokładnie?
Bo pan, pan jest ogólnie z Gdańska. Wie pan, gdzie jest Żukowo?
Wiem, gdzie jest Żukowo.
No, to jest między Żukowem a Kokoszką. Kokoszki, Żukowo, o.
Aha. A czego to by dotyczyło?
No, fotografii.
A fotografii czego? Bo to fotografia jest bardzo szerokim, szerokim zakresem, jeżeli chodzi o usługę.
A. Poczekaj pan chwilę. Już idę i właśnie rozmawiam, już rozmawiam z panem, zaraz przyjdę.
Dobrze.
Ma, ma, mamy tutaj ogólnie fotografię naszego tak jakby ślubnego, weselnego.
Tak,
Yy, tylko yy, tam wiadomo się dogadaliśmy, będzie z nami tutaj siedział jeszcze trochę, ale bo tak gdzieś o drugiej w nocy chcemy iść z żoną zrobić sobie taką sesję intymną.
tak.
I on właśnie mówi, że on się o raczej na takie rzeczy nie pisze.
Aha,
I właśnie dzwonię, dzwonię do pana, jak się pan na to zapatruje.
aha.
Czy pan by był w stanie nawet dzisiaj to zrobić?
No drugiej myślę, że tak. No, tylko o jakiej stawce rozmawiamy dokładnie.
No właśnie nie wiem, ja nie, nie wiem jak tam, jak pan by to widział, nie?
Mhm. Wie pan co, no, ja,
I czy w ogóle pan, i czy pan w ogóle by robił takie sesje, nie? I czy kiedyś pan, no.
yy, wie pan co, tak, tak, to nie jest jakiś dla mnie wielki problem. Yy, kwestia, kwestia w takim razie czasu, bo jak to będzie druga, ja jeszcze mam troszeczkę też inne zajęcia, więc to jest takie trochę zlecenie ekstra.
Mhm.
Ale, ale okej, myślę, że tak. No na pewno wezmę co najmniej za, za dojazd z Gdańska, to wezmę na pewno minimum pięćdziesiąt złotych.
Mhm.
I mówimy, y, czas realizacji bym poprosił tydzień w takim razie, bo wtedy zdjęcia bym pan, Państwu wysłał po tygodniu.
Ale nie, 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 nie. Nie, nie, to, to dzisiaj będziemy robili.
Rozumiem dzisiaj, ale dzieło finalne będzie za tydzień.
A, dobrze, dobrze, okej.
I kwota, jaka by mnie interesowała, to jest y, trzysta złotych w takim razie.
Mhm. Czyli po, powiedzmy tam cztery stówki, tak?
Tak? Tak. Plus paliwko, dojazd cztery stówki, tak.
Dobra.
Dokładnie.
To możemy tak w sumie się umówić. Ja panu ten, y, y, tam na miejscu oczywiście zapłacimy raczej, no bo no.
Super. Super.
No i tyle po prostu. Ale nie ma tam jakichś tam pan większych obiekcji, nie?
Y, Dobrze, tak.
Bo wiadomo, bo tam, y, nie wiem.
Nie, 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 spoko, nie ma problemu.
Ale przepraszam, mogę tak, mogę tak zapytać, bo też wiadomo, tutaj też nie mogę tak długo rozmawiać, ale y, zapytam się, póki jesteśmy sami, ja sobie odszedłem tutaj.
Tak?
Normalnie tam żona będzie loda, no wiadomo, no wi wiadomo, potocznie się mówi, że loda robi i normalnie tam zdjęcia, takie ujęcia, wie, wie pan o co chodzi, że tam ślina leci, takie, że no, to, to nie ma z takim czymś problemu, bo wiem, że niektórzy robią akty takie, Yy, jakby erotykę, ale tu właśnie ma być takie coś jakby takie dla nas, dla, dla naszego portfolio, że takie
Aha. Rozumiem, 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 rozumiem. Nie ma problemu. Mhm. Rozumiem. Mhm.
nie ma problemu.
Rozumiem, nie ma problemu, nie ma problemu, jak najbardziej.
Dobra. Ale ma pan jakieś tam doświadczenie, czy to będzie pierwsze panu takie coś?
Tak, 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 tak. Nie tylko śluby.
A, a, no dobra, dobra. No to ja pana numer zapisuję sobie, idę zaraz do żony i, i gdzieś do pół godziny potwierdzenie i odzwonię do pana, że pan przyjechał wtedy, dobra?
Także spokojnie. Okej. Tak, proszę śmiało. I jasne, oczywiście, jasne.
Dobra.
Proszę tylko podać mi wtedy adres S M S-em i porę, o której miałbym się zjawić. Nie? Będziemy się wtedy łapać.
Dobra. Dobra.
Super. Świetnie, pozdrawiam.
Hej, trzymaj się. Kurde, tak szczerze powiem wam, że... Tak powiem wam szczerze, że nie spodziewałbym się, bo tak o, jak ja bym brał ślub na przykład dzisiaj, tak jak on myśli, że ja dzisiaj biorę ślub i bym sobie wymyślił z żoną, że ja zrobię sesję zdjęciową o drugiej nad ranem, to pomyśl, to nigdy w życiu bym na to nie wpadł, że na Olixie ktoś się zgodzi takie coś nagrać, a tu jest pierwszy telefon i od razu już za czterysta złotych masz sesję, ślina leci, on będzie z aparatem tak stał. Chciałem powiedzieć jeszcze, że... No ale nie, no dla mnie to jest jakieś porąbane. A czemu ban piszecie? Czemu piszecie ban? Ja teraz nie... Co wy piszecie ban? Działa? Postawiono... Nie no, jak piszę, co ty głupi. Z V P N można siedemnaście złotych, ale powiedz tak za bardzo się nie znam, powiedz tak za bardzo się nie znam na szybowcach, ciężko może wiedzieć, żeby być... Drzwi! Jezu.
Halo?
Alo?
Tak, słucham?
Salut? Jesse?
Słucham.
A, dobry wieczór. Ja dzwonię z Olix.
Dobry wieczór.
Jo, Olix w sprawie królik.
Tak, słucham.
Ma pani jeszcze miniaturki królików?
Tak, jeden mam. Szary chłop. Samiec.
Męż, mężczyzna czy kobieta?
Mężczyzna.
Dobra, i ile on ma lat albo miesiąców?
On ma dwa miesiące.
On normalnie jest zdrowy czy chory na kiłę albo coś?
Nie, nie, wszystko w porządku, on jest e, zdrowy.
A gdzie pani je hoduje? Na jakim? W Polsce? I to jest normalnie na przykład z rodziny pani, pani jakiejś tam bliższej, dalszej, czy jak to wygląda?
E, proszę, e, z jakiej rodziny?
A, z rodziny, tak?
E, Królik to miniaturka, on jest dla zabawy, on nie jest dla jedzenia albo się dla czegoś.
Nie, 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 właśnie ja bym chciał go kupić, ale właśnie żeby na pasztet zeżreć. Ile właśnie tak by trzeba by go wyhodować? Ile on jeszcze by urośnie? Du- dużo on urośnie jeszcze?
Nie, on nie dużo urośnie, on no może się, no trochę, on najwięcej to do dwóch kilo.
Normalnie?
Do dwóch kilo tylko może on urosnąć, nie więcej.
Normalnie?
Tak, normalnie.
No to jest y, rabit polski, czy jaka to jest yy, rasa?
To jest królik miniaturka, просто zwykły królik miniaturka.
Czyli rabit polski?
No tak, tak, будем liczyć tak jak rabit, tak.
A. No ja bym chciał go kupić, ale nie przeszkadzałoby pani, że ja bym go zatłukł na paszteta?
Przeszkadza.
A czemu? Bo właśnie chcemy...
Bo ja, za- bo ja zadzwonię na policję teraz i zaraz ten numer podam na policję.
Bo właśnie... A czemu? A czemu? O. Sama powiedziała, że na pasztet. <laughs> Nie? Sama powiedziała, że na pasztet, a teraz... Nie mogę. Tak...
Rabcia. dziesięć złotych.
Słucham.
Dzwoń do zakładu pogrzebowego, że potrąciłeś
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
chłopa i chcesz szybko usunąć zwłoki.
Yy, dzwonię z Olixa, gołębie. Yy, lot gołębi dokładnie pan wpisał.
Tak. Tak.
Pro, może mi pan powiedzieć...
To są gołębie młode.
Wiem, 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 ale chodzi mi... Tam ogólnie zapłacę, niech pan się martwi, tylko bardziej mi chodzi o to, że lot gołębi... Nie znam jeszcze tak jakby tej maksymy, o co chodzi, że ten lot gołębi to będzie jakiś na przykład wyr, wyżer, wyreżyserowany na przykład taki lot to się odbędzie, czy to tak jakby to chodzi o to, że to jest takie skupisko gołębi.
A pan trzyma gołębie w ogóle?
Yy, mamy już przygotowane, kiedyś mój dziadek miał, teraz ja chcę pasję po nim odziedziczyć i dlatego się pytam, czy to po prostu chodzi o stado gołębi, tak? To tak się nazywa ten lot.
Tak, to jest stado gołębi do sprzedania.
A, no właśnie dlatego się podpytuję, bo nie wiedziałem, czy to właśnie jest jakiś wyreżyserowany, tak na przykład ten odlot gołębi i tak dalej, nie?
Nie, to są gołębie do sprzedania po dziesięć złotych tegoroczne młode.
Ile za taką całą watachę bym mógł, ile by pan chciał?
Po dziesięć złotych za sztukę.
No i wszystkie bym chciał raczej wziąć.
Co zamulenie mówi? Ja.
No ile pan by chciał, no. Czy wszystkie, czy część, bez różnicy.
Wszystkie, ile? No ile wszystkich pan ma?
A ile pan by chciał?
No wszystkie, kurczę, no mam akurat tyle miejsca teraz na działce, że no nie wiem, z dwadzieścia.
dwadzieścia, trzydzieści, może za czterdzieści.
Powie pan... Yy...
Zależy, jak pan będzie chciał kupić.
Powie pan, czy one są takie bardziej słuchliwe, że słuchają się? Czy to nie? Bo mówię, dawno nie mieliśmy tam po dziadku, jeszcze kiedyś pamiętam, za mało lata. A teraz już tak niedokładnie, niedokładnie wiem. One są takie, że się słuchają, czy tak nie bardzo?
Gołębi to nie pies, że się słuchają.
No, ale wie pan, o co chodzi. Czy można im jakoś posterować lekko?
Nie, nie da się.
Chciałbym napuścić głównie na przykład na sąsiada, kupił sobie nowy samochód, Mazdę C X siedem, chciałbym takie gołębie napuścić, żeby mu nasrały na ten samochód, codziennie taką trasę, żeby sobie robiły.
Panie, idź pan weź, idź pan weź się połóż i poleż spokojnie.
<laughs> Czemu? No kurde. No ja, no ja panu zapłacę. Wiem, że to jest może głupie, co mówię.
<laughs> Jeszcze jednego gołębiarza spróbuję.
Jakiś pijany.
Nasłać na gołębie na samochód, nie?
No.
<laughs> Albo wynająć gołębie jako płatnych zabójców takich. <laughs> O,